Mm, jej miłość wzywała?
Wiedźminie, pokaż mu kartki. Benoit, jesteś w stanie rozpoznać, jakie wino pozostawiło tę plamkę?
Mhm. Tak. Tak. Raczej zachodni brzeg Sans Retour. Dojrzewało w beczce z dębu boklerskiego, barwa burgundowa, czysta. Nie może być! Przecież to Sangreal, rocznik tysiąc dwieście sześćdziesiąty dziewiąty.
To... to niemożliwe. To wino przygotowuje winnica Castel Ravello, wyłącznie na pałacowy stół. Może Sangreal zostało skradzione? Powinniśmy pojechać do winnicy i to sprawdzić.